Siemaneczko! Witam w kolejnym wspaniałym dniu. No jak widzicie, ja już sobie tutaj rozszalowałem, minęło dwa dni. Także starczy będzie. Yy, tutaj ścianki idą po zewnątrz. Widać, jak sobie to rozrysowałem. Tu idzie ścianka, no bo tu idzie ten filar od, od wędzarki. Tylko teraz tak, myślę, jak to, jak to zaizolować. Przydałaby mi się taka wełenka ze złotkiem. Jeszcze myślałem dodatkowo to zasypać piaskiem wszystko. Ale z drugiej strony raz, że mi się nie chce. Druga sprawa jest taka, że no wystarczy, wydaje się ten materiał w miarę taki solidny, ale no po jakimś czasie przypuszczam, że to się przepali. No i też chciałbym mieć jakąś możliwość później wymiany tego, nie? I tak kminię, jak to zrobić, żeby tu w razie co można było się dostać nie aż tak bardzo inwazyjnie. Także zrobię to w ten sposób, że jakby tutaj, później zaleję tu i w razie co to to będę mógł wybić, tylko ten kwadracik i się dostać do tego. Taki jest plan. A zobaczymy, jak wyjdzie, nie? Dobra, mieszam zaprawę i lecimy z tematem. Jeszcze muszę przemyśleć, na jakiej wysokości zalać tą płytę. Yy, I tak myślę jeszcze, czy tutaj murować, żeby to szło od samej gleby, czy po prostu zaleję tu jakąś belkę i stąd wystartuję. Albo podłożę jakieś dwa bloczki. Dobra, to się wykmini po drodze. Chciałem wam jeszcze zaprezentować swojego autorstwa niezniszczalną kielnię, która jest do zakupienia u mnie. Słuchajcie, ergonomiczna rączka. Tak naprawdę ta kielnia jest niezniszczalna na lata. Tą kielnię mam już jakieś osiem dziewięć lat. Naprawdę dużo przeżyła, także <laughs> bardzo świetny, bardzo dobry produkt. Zapraszam. <laughs> Ale teraz tak na serio powiem wam, pogubiłem wszystkie kielnie. Mam takie cymbały, ale do niczego się nie nadają. Do murowanka to ja takie małe lubię. Ta i tak jest trochę za duża. Damy radę. Dobra, i tak. Zaczynamy od winkielków. Od rogów. Tak jak zawsze. <laughs> Hop. Na razie nie chcę kreski sobie zategować. Dobra. Dobra, dobra.
Jest ok. Jest alright. Tu prędzej pionik nie interesuje, bo tutaj to, wiecie, bloczki nie trzymają kąta. To jest raz. A dwa, to tutaj tą nierówność wyłapiecie na yy, zaprawie, nie? Na zaprawie, także to nie przeszkadza w niczym. Dobra, tu delikatnie puknąć do linii. Pionik jest, dobra. Tararara. Dobra, następny rożek, ale mnie coś swędzi. Hop. Ta, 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 ta. Dobra. dwanaście musi być od tego, żeby tam nam nie wystawało później. Dobra, ale siad skubaniec. Trochę za bardzo masełko zrobiłem. Ona bardzo dobra byłaby takiej konsystencji ta zaprawa, jakbym na, normalnie na płasko murował te bloczki, a nie tak na sztorc.
No, piczykłak siadło za bardzo. Mm. <clears throat> Także musimy poprawić. Mm. Idealnie. Dobra. <clears throat> Bajeczka. I teraz jakby był pion, to jesteśmy w domu. Delikatnie. Puknąć tutaj. Przygiąłem. Dobra. Poziom jest, bajeczka. Wszędzie łata siedzi. No i dobra, z drugiej strony to samo, nie? Teraz sobie kreskę namalowałem. Nie muszę mierzyć. Dobra. O. O. Dobra. Baja.
Idzie równo z linią, idzie. Jest, jest. Dobra. Tadą warstewkę mamy. Jeszcze dwie. I zalewamy. I kminie, jak to zrobić, ale wyjdzie w praniu. Najlepiej, najlepiej wychodzi w praniu, bo tak to wiecie, można sobie, no trzeba planować, ale wyjdzie w praniu. <laughs> Tadą! <laughs> Mamy wymurowane takie coś. I teraz a, tak myślę, że to jest trochę za nisko, mi się wydaje. Ktoś tam pisał, że metr dziesięć powinno być i słuchajcie, tak wydaje mi się, że od tego metr dziesięć, nie? Także pasowałoby to zrobić na tej wysokości. No i tu fajnie by się wkładało, byłoby na metr dziesięć wysokości. Także muszę to dźwignąć wszystko. Myślę, jak to za, zabetonować, zalać. To by zrobił tu. Jak to podnieść? O, mam plan. Chwilę, poczekajcie. Wpadło mi właśnie coś do głowy. <laughs> Słuchajcie, tak to sobie wykminiłem. Płyta e, gipsowa zostanie tu już na amen. No jeszcze później pręciki dorzucę tak. Zalewamy to, nie? Zalewamy. Tu dam więcej prętów. Tutaj będzie wymurowane. Tam nie będę robił tej ścianki. Pójdzie rura. Ogacę ją, e, no, wełną i będzie gitara, nie? A tu będzie taki schowek elegancki. W sumie mogłem z tamtej strony zrobić jakąś dziurkę jeszcze. Pomyślimy. <laughs> Na razie zalewamy to tak jak jest. Coś spyka, mam nadzieję, że to się nie rozleci. Dzięki kolego, co tam napisałeś, że najlepiej jak ta komora będzie miała metr dziesięć wysokości. Także powiem wam, że idealnie tutaj się tak do mojego wzrostu po prostu będzie cac, nie? Jeżeli chodzi o wędzarkę. Dobra. Głaskamy te, mogę dorzucić tam. Tam ktoś coś robi, a ptaszki się tłuką. Myślałem, że to już strzela. A nie, muszę najpierw te dechy wyjąć, dobra. Dorzucę, wyjmę dechy i dopiero.
Tadą! No i mamy zabetonowane. Tutaj wrzuciłem pod tą ściankę ze cztery pręty. Myślę, że da radę, nie? Jak widać, płyta, zwykła płyta, taka łazienkowa, wytrzymała. A tu dosłownie jest dwa centymetry na tym, nie? I to zostanie, w niczym mi to nie będzie przeszkadzało. Także tak. Ale myślę teraz wyrżnąć z drugiej strony jakąś dziurę <clears throat> i zrobić sobie tu jakiś schowek, bo <laughs> szkoda, szkoda miejsca, taka landara wyszła. Hmm. Także może by tu jakoś wyciął, coś pomyślimy. Od razu mówię, no miało być to całkiem inaczej. No widzicie, tak to jest, jak się robi na spontana. Dobrze będzie.
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym kropka p l.